Dobry wieczór. Na dzisiaj przygotowałem tekst, który czytam z listu apostoła Pawła do Rzymian w rozdziale 8 w wersecie 34. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej, zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Któż będzie potępiał? Wielu jest takich, którzy chcą nas potępić. Wielu jest takich, którzy chcą nas osądzić, zaszufladkować, którzy chcą wytknąć nam nasze błędy, którzy nas chcą upokorzyć, sprowadzić do parteru. Wielu jest takich. Ale mamy orędownika u Boga, Chrystusa. Jesteśmy bezpieczni. Jestem bezpieczny, jeśli Chrystus mieszka we mnie. Jestem bezpieczny, jeżeli wiara jest rdzeniem mojego życia. Jeżeli mam ze zmartwychwstałym bardzo bliski kontakt, bardzo mocną relację. Tej relacji nikt ani nic nie są w stanie naruszyć. To jest coś, co jest wolne od ludzkiego gderania, od ludzkich słów, od ludzkiego krzyku, od potępienia. Tam właśnie jestem wolny, tam właśnie jestem bezpieczny. Bezpieczny na dnie swojej duszy, razem z Chrystusem zmartwychwstałym. Przecież On wstawia się za mną. Cieszmy się, że mamy takiego przyjaciela. Takiego przyjaciela, przy którym możemy być bezpieczni. Ani świat, ani żaden inny człowiek nie mogą nam wyrządzić żadnej szkody, ani żadnej krzywdy. Tam jest mój azyl. Tam jest moje bezpieczne miejsce. Życzę, moi drodzy, każdemu z was, żebyście takiego bezpieczeństwa doświadczali. Amen.